Jak nauczyć się angielskiego skutecznie, bez marnowania czasu na niepotrzebne treści? Większość z nas, ucząc się angielskiego, traci czas na tematy, które nigdy się nie przydadzą. Przykład to zapamiętywanie rzadko używanych słówek, które szybko wypadają z głowy, bo ich nie używamy. Co, jeśli istnieje sposób, by uczyć się tylko tego, co jest Ci naprawdę potrzebne? Oto sekret. Największe postępy w nauce języka osiągasz wtedy, gdy uczysz się przez praktykę na tematach, które Cię interesują. Na przykład, przygotowujesz się do podróży? Ucz się zwrotów związanych z lotniskiem, hotelem czy rozmową z lokalnymi mieszkańcami. Pracujesz w IT? Skup się na angielskim technicznym, który pomoże Ci w pracy, ale jak znaleźć czas i materiały dopasowane do Twoich potrzeb i poziomu zaawansowania? Tutaj z pomocą przychodzi Objasniacz angielskiego, narzędzie, które tworzy lekcje dokładnie na ten temat, który w danej chwili wymyślisz. Możesz wpisać dowolne zagadnienie, od zaawansowanej terminologii zawodowej po hobby, a system wygeneruje lekcję specjalnie dla Ciebie. Chcesz nauczyć się angielskiego, czytając artykuł o nowinkach technologicznych, albo stworzyć lekcję na temat planowania podróży po Azji? Objaśniacz to zrobi. To rozwiązanie jest idealne, bo wykorzystujesz to, co Cię interesuje, a jednocześnie uczysz się języka. Zamiast tracić czas na przypadkowe treści, każda lekcja jest w pełni dopasowana do Ciebie. Dzięki temu szybciej przyswajasz nowe informacje i lepiej je zapamiętujesz. Jeśli chcesz zobaczyć, jak to działa, wypróbuj teraz darmową wersję. Sprawdź objasniacz angielskiego i ucz się skutecznie na własnych zasadach.